Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, dzisiaj omówimy kolejnego questa. No i tym razem co musimy zrobić? Musimy zablokować damage za pomocą Kingsmana. No i teraz quest wydaje się prosty, tylko co ten Kingsman i jak zablokować ten damage? Otóż już tłumaczę. Kingsman jest to nowa rzecz, która została dodana w ostatnim patchu, czyli Kingsman Umbrella. Jest to po prostu parasolka, która działa podobnie do miecza świetlnego, z tego co się orientuję. I po prostu musimy sobie ją znaleźć, to jest legendarny item z tego co wiem, no i dosyć właśnie rzadko niestety leci, więc to jest jedyny problem. Tutaj warto dodać, że blokuje się podobnie właśnie jak przy, w przypadku miecza świetlnego damage, no i najcięższym tak naprawdę e, tutaj aspektem tego questa jest znaleźć tą parasolkę. E, warto właśnie wspomnieć, że parasolka występuje tylko na trybie chyba solo, duo i składy. Wydaje mi się, że na naparzance jej nie ma oraz na pewno nie ma jej na trybie kompetytywnym, czyli arena bądź turnieje. Dlatego jeśli chcecie tego zro- questa zrobić, ja osobiście rekomenduję iść oczywiście właśnie na zwykły tryb typu solo, duo, składy, dlatego że tutaj jest właśnie prawdopodobieństwo największe, że znajdziemy, no bo niestety na innych trybach nie występuje. Także tak to mniej więcej działa. E, no i co? Co musimy zrobić? Musimy po prostu lucić tak długo, e, aż po prostu znajdziemy tą parasolkę. Czy ciężko ją jest znaleźć? No niestety dosyć ciężko. Występuje ona randomowo, także myślę, że każdy da radę znaleźć. I teraz jak po prostu zrobić tę questę? Jeśli mamy parasolkę, to musimy po prostu zgodnie z instrukcją po prostu przytrzymać dany klawisz, aby zablokować właśnie damage. To będzie prawdopodobnie tutaj właśnie prawy klawisz e, myszy, chyba że właśnie jest jakoś inaczej ustawione, na przykład macie, bądź jest e, coś zmienione, także tak to mniej więcej wygląda. I w momencie, gdy ktoś do nas strzela, to po prostu będziemy sobie e, blokować ten damage i tak to mniej więcej działa. Quest jest naprawdę prosty, wystarczy właśnie się ustawić do przeciwnika, który będzie w nas strzelał i powinniśmy bez problemu właśnie nabijać sobie damage. Myślę, że jak ktoś właśnie pamięta miecze świetlne, to na chillku będzie wiedział, o co chodzi właśnie w tym questiku. Także co, dajcie znać, czy odcinek się przydał, czy ładnie wszystko wytłumaczyłem, czy nie. Dajcie właśnie znać. No i to ja się żegnam, nie będę już przedłużał. Do następnego, trzymajcie się, cześć!